Za niedługo premiera Husarii. Zapraszam Was na króciutką zapowiedź. Pozostało już raptem tylko kilka dni do premiery nowej polskiej uncjówki. Chodzi tu oczywiście, jak słyszeliście przed chwilką, o husarię. Nakład wersji bulionowej tej uncjóweczki to będzie pięć tysięcy sztuk. Wersja premium będzie liczyć natomiast pięćset egzemplarzy. Ja osobiście jestem bardzo podekscytowany tym faktem i sam odliczam do dnia premiery, a konkretnie będzie to dwudziestego dziewiątego października w godzinach porannych. Jeżeli ktoś z Was również niecierpliwie oczekuje na premierę tego srebrnego krążka, to zachęcam do odwiedzenia właśnie tej strony husaria kropka card kropka co. Link oczywiście będziecie widzieć w opisie tego filmu, a na ekranach powinna teraz Wam się właśnie wyświetlić ta wspomniana stronka przeze mnie. I macie tu konkretnie dokładnie licznik, który wraz z upływem czasu odsłania coraz większe fragmenty nowej polskiej uncjówki. Pełny wizerunek zobaczycie tam właśnie dwudziestego dziewiątego października po godzinie dziesiątej. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Może już planujecie zakupić jakieś srebrne sztuki husarii do swojego skarbca. Jeśli o mnie chodzi, to tydzień po wydarzeniu, które dwudziestego dziewiątego odbywa się we Wrocławiu, na moim kanale pojawi się właśnie recenzja wspomnianej wcześniej uncjóweczki. Także gorąco zachęcam do śledzenia. Wspomniana strona to nie tylko husaria. Jak teraz widzicie, macie tu licznik do premiery takich rzeczy jak uszlachetniona Luna oraz przede wszystkim królowa Jadwiga, która będzie dostępna w nakładzie nielimitowanym wersji bulionowej. Wersja Antique Gold natomiast będzie to tylko pięćset sztuk. I tu warto zwrócić uwagę właśnie na królową Jadwigę, potocznie w naszym środowisku nazywana e, głową kobiety, bądź też właśnie królową Jadwigą. Nie można było jednoznacznie stwierdzić, z czym mamy do czynienia, także tu i teraz mogę Wam zdradzić, że po prostu po delikatnym liftingu będzie to już królowa Jadwiga. Jednak do premiery tego krążka musimy poczekać jeszcze około miesiąca. Przypuszczam, że może to być ciut więcej, pewne kwestie mogą się nieco przeciągnąć, ale to zweryfikuje jak zawsze czas. Myślę, że tegoroczna jesień, jeśli chodzi o srebro fizyczne, srebro inwestycyjne w Polsce, zapowiada się bardzo ciekawie. Przed nami wiele wydarzeń. Mam tu na myśli spotkanie miłośników srebra, złota we Wrocławiu, tak jak i nadchodzące premiery, o których mówiłem Wam dosłownie przed chwilką. Sam fakt, że udało się zrealizować polską uncjóweczkę srebrną, jest już warty odnotowania moim zdaniem. Wszystkim niedowiarkom w zasadzie no, udało się zamknąć buzię, a konkretnie uda się udowodnić, wszystkim tym, którzy wierzyli w ten projekt, że został on po prostu zrealizowany, a to wszystko będzie potwierdzone ostatecznie już dwudziestego dziewiątego października. Myślę, że z mojej strony to tyle. Serdecznie zapraszam wszystkich do wyrażenia swojej opinii o wspomnianych wcześniej projektach. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i w sumie co? Do zobaczenia za kilka dni.